To bardzo ciekawe, jak Księga Mądrości, czyli Księga ze Starego Testamentu, proponuje sposób rozwiązywania problemów, trudności. Oto modliłem się i dostałem zrozumienie. Znaczy, dobrze jest, kiedy stajemy przed jakimś problemem, większym czy mniejszym, jest dobrze się modlić. Dobrze jest zwrócić się do Pana Boga, powiedzieć: Panie Boże, te sprawy tak wyglądają, tego obawia się moje serce, z takimi osobami będę mieć do czynienia, stworzyć taki modlitewny, szeroki kontekst danego, danego, danego problemu, a potem trzeba, jak to mówi Księga Mądrości, przyzywać. Przyzywać Bożego Ducha właśnie na ten problem. Przyzywać Bożego Ducha i Duch objawi swoją siłę, swoją moc. Księga Mądrości to gwarantuje, ale również nasze życie religijne, życie, kiedy jesteśmy we wspólnocie, kiedy umacniamy siebie słowem i kiedy przyzywamy Bożego Ducha na naszą wspólnotę, kiedy w czasie Eucharystii przyzywamy Bożego Ducha na chleb i wino, ale także na zgromadzoną wspólnotę, to Duch przychodzi. Ta, to przyzywanie nazywa się epiklezą, przyzywaniem Ducha, po to, żeby jakaś rzeczywistość, która jest poza granicą naszych możliwości, jeżeli chodzi o wykonanie, żeby ta rzeczywistość się stała, ponieważ ona jest nam potrzebna duchowo.